Siema, z tej strony Indie Gamers, a ja Grzesiek.
Ja jestem Kamil, a to jest Octodad Dadliest Catch i dzisiaj zagramy w...
Akwarium.
To nie jest akwarium, to jest oceanarium.
Ale to, to było aqua... A, a...
Aquatic Fun Center.
Zamknij się.
Dobra, i dzisiaj, dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy zwiedzać akwar...
Ja gram. Dawaj, pada.
akwar... Kurde, oceanarium!
<laughs> Co powiedziałeś? Odwal się.
Dobra, zwracam honor.
Także... Hmm. Ja mam jakiś honor?
Ja mam honor. <gasps> Walnąłem się w łokieć.
<laughs> O, proszę, stary.
Ooh, take a look at that.
Sorry.
Check out that gift shop.
O Boże.
Biedny.
Know a fish when they see one. <laughs>
Honey, are you all right?
Biedny. Naprawdę biedny.
What has got you so spooked?
Boże. Współczuję mu.
No, nie wiem.
Blu, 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 blu.
Okay, I'll just have to add that to the list of questions.
Jak ona go rozumie, jak ludzie go rozumieją, Boże.
Don't worry, we're here for you.
Ja go rozumiem.
Now, let's get some tickets.
To tylko ja go nie rozumiem. Jak porządny ojciec masz stanąć w kolejce i poczekać.
Tommy, what are you doing?
Czekaj, najpierw guziki.
Trying to walk like a fish.
Guzi...
<laughs> Oh, honey, fish don't walk like that.
Puszczaj moją nogę.
You've got to hunch your back more.
Guziki! A, myślałem, że ona coś robi. Shut, shut the fuck up and take and give me your money.
Twój syn też ma downa. Oj, uważaj.
Uh,
They claim they've got the largest hammerhead shark in the world here.
Uważaj. Patrzą na ciebie.
Thank you for visiting the
Nie splam tego.
His name's
Curry Aquatic
Znowu to sprawiłeś.
Shark Joe. He walks around telling people about sharks.
Fun Center.
Idź w kolejce. Dobrze. Dobra, chrzeń kolejkę, idź tam.
Hey, get back in line.
Idź. Po co czekać w kolejce, co nie? To jest twoja kolej.
fuck you.
Exhibits are through the
Puszczaj moją nogę.
That guy is cutting in line.
turnstile up ahead.
Everybody boo him.
Dawaj. Dawaj.
Dostał po łbie i dał ci ticket.
Have a whale of a time.
Dobra, idziemy dać rodzicom wejściówki.
Something smells fishy.
If you have any questions, please
Nie, nie.
You always say that.
ask our talented staff of marine biologists.
Okej, nie możesz dać im się zobaczyć, bo jak ci zobaczą, zaczną ci... zaczną podejrzewać, że jesteś ośmiornicą, co nie? Przejdź przez gift shop. To na pewno pomoże. Czapki! Nałóż czapkę. Yy, tą taką czerwoną.
Give me red.
Albo niebieską, może być niebieska. Będzie ci pasować do garnituru.
Chciałeś czerwoną? Masz czerwoną.
Na łepek. Okej. Cześć dziewczynka. Co tam?
Sir, please buy something.
Wal się.
Odejdź, zanim zaraz, zanim ktoś cię podejrzy o bicie dzieci. Jak możesz tak maltretować dzieci?
Hello, neighbor.
Wybacz mi.
Tommy and Stacy are growing up so fast. Ouch! Tommy and Stacy are growing up so
To jak ci też zawalę, to dostaję coś?
Tłuczesz swoją żonę!
fast. Soon I'll need a big ouch!
Bo... Nie... Przesoli obiad, no.
Tommy and Stacy are growing up so fast.
No nie tłucz dzieci!
Soon I'll need a
Przesoli obiad.
No,
A dzieci w
bigger camera.
włóż tickets tam, gdzie trzeba tickets włożyć.
ogóle jakoś... Wsadź tickets tam, gdzie trzeba.
Dobra, idź.
Mogę tam wejść?
Możesz wejść.
O.
Okay, kids, we'll meet back here in two hours.
Dobra, e, biolog, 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 uciekaj, uciekaj. Okej, dobra.
Explore the aquarium to your heart's content and learn well.
Mmm.
To employees only. Nie możesz wejść. Co to, co nie? Chyba dostał.
<laughs> Nearly.
Idziemy.
I've got an extra life.
Po schodach.
I've got an extra life.
Dobra, wyżej.
Czemu idziemy tyłem?
All right, let's go.
Bo ty idziesz tyłem.
Eee, nope.
No czemu nie?
No dobra.
Zrób jakąś miednicę. Jeee.
Jej, plup.
Co za ześlizgnięcie się po tym. Dobra, musisz znaleźć swoją córkę, żonę i...
Dziecko.
i synka. I polecałbym najpierw znaleźć może żonę? W sumie to loteria. Tam gdzie wejdziesz. Zamknięte.
Wow, siema.
No cześć.
Nie lubię rekinów.
Zwaliłeś... Zwaliłeś rekin. Dobra, wejdź tutaj do Amazona, tutaj. Dokładnie.
Siema.
I tu coś znajdziemy. Kogo znajdziemy?
Tu znajdziemy... Pewnie biologa znajdziecie.
Hmm, myślę, że nie.
Ech.
Tu pewnie będzie... O, jest żona. No dobra.
Can we talk? Well, oh.
Jasne, że musimy pogadać.
Well, we're alone without the kids for once. Honey, we should really talk.
Słucham cię, kochanie.
Mów.
To są kobiety! Trzeba pogadać.
Someday I'll be strong enough to pull this.
Cisza. Dobra. Musisz chyba jakoś udobruchać swoją żonę, dając jej nagrody. Daj jej nagrody.
I thought the aquarium was These strange incidents keep happening and you brush them off like they're nothing.
Co? Siedem nagród? Boże święty.
Like when your foot got caught in the ceiling fan, or when we ran out of printer ink and you just made more.
Ćwiczyliśmy. Dużo ćwiczyliśmy.
And I keep buying you toothbrushes and then finding them in the trash.
Wiemy, jak to robić.
Dobra.
Wybaczcie, ale trochę nam gimnazjum się zostało.
Daj jej prezent. Daj jej prezent. Dzięki, naprawdę masz w poważaniu
Remember that
Miło nam, wiesz?
nasze...
time you were fixing the sink and the disposal came on, but you wouldn't go to the hospital, yet somehow your arm looks good as new? Are you ever going to explain that?
Musisz dwadzieścia jabłek w trzydzieści sekund zrzucić. Na razie masz pięć, sześć.
Hmm. <laughs> I don't think turtles can really do that.
sześć, siedem jabłek w dziesięć sekund. Może dasz radę.
Ja nie wiem, jak to się w ogóle steruje tym. Ja już mam jedenaście jabłek.
Tylko dziesięć sekund. dziesięć sekund. Jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa jabłka, jedno jabłko. Ha, nie znowu.
No ty...
Teraz ja.
Jakie chamstwo!
Teraz ja. Okej, ja też nie lubię. Dobra, jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Jaki cheater.
Ja cheater.
Cheater.
Czemu cheater?
Bo dobrze ci idzie. Zawsze tak jest. Jak komuś dobrze idzie, to zawsze cheatuje.
A ja nie cheatuję. Dobra, jest dwadzieścia, będziemy mieli nagrodę, będziemy mieli nagrodę.
Jaki cheater.
Okej. Pozwól, że dam.
Obrażam się na ciebie.
Dam naszej żonie nasz prezent. Naszej żonie. Dzielimy się żoną.
I don't get it. You love the ocean, but you seem to hate the aquarium.
Wybacz, ale w realu to by chyba nie przeszło. <laughs>
No, raczej nie. Ale dobra.
Znaczy ze względu na kobietę. Bez, bez, między nami bez problemu.
Stacy would be so...
<laughs>
No tak. Kobiecie raczej by to nie pasowało.
You know,
No chyba, że muzułmanie.
Hey, that guy's cheating.
To co z tego? <laughs> I'm the best player of baseball ever.
Come on now. The integrity of the game is compromised.
Pomóż mu.
Sorry. Chciałem ci pomóc.
Pomóż mu. A, sorry, sorry, sorry.
These games are for children!
Ale.
Trzymaj.
E, masz teraz.
Daj, dam żonie.
Dawaj żonie. Dajesz swojej żonie?
remember when we were taking that cake decorating class?
Dałem ci prezent, a ty mnie bijesz?
Nie, ona ci nie
After that makeover,
That crane game
Hej,
A, to ja ją biję.
is rigged.
Mancho, dobra.
to answer.
E, namierz. Masz cień, cień ci pomoże. Hej, wygrałeś. Znaczy wygraliśmy. Bierz, bierz naszą nagrodę i dawaj żonie. Chcesz więcej nagród?
To jest napisane siedem nagród, nieważne jakich.
Ważne.
Ważne?
Ważne. Wiesz, tą grę też można zcheatować, to można wejść.
Tak?
Tak. Serio?
<laughs> Sorry.
To dla ciebie. Nie ma!
<laughs> Tu dla ciebie pomarańcza.
But I respect your privacy.
Kto chce wygrać ośmiornicę?
Someone needs to tell someone that this guy's being a jerk.
E,
Dzięki, naprawdę dzięki.
Back in heel.
Aren't these endangered?
Tłucz.
They will be when I'm through with them.
Musisz tylko cztery zebrać.
Oh.
Jeden. A to musisz z góry na dół, wiesz? O, dwa. Trzy. No, trzy. I cztery. Tak jak gra powiedziała, tak zrobiliśmy, tak?
Ach, fajnie.
Mam dwadzieścia. E, fu, cztery.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery godziny. dwadzieścia cztery godziny ośmiornicą chciałbym być. Takie marzenie moje.
Ach. Nakurwiam węgorza. No, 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 no.
You're usually so talkative, but when we're talking about
Trzymaj to.
Teraz robisz węgorz. No, przestań chodzić.
us, you clam up.
Teraz robisz węgorz.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, ręk.
Teraz węgorz, patrzcie ludzie. No. Król parkietu, ręka jak złamana.
Nakurwiam węgorza.
Węgorza.
No, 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 no.
Na, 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 na. <laughs> Zagraj z typkiem, a może ci się uda.
So you think you can beat old Air Hockey Matt at his own game, huh?
Chyba cię pogięło, stary.
Bring it.
Broń swojej bramki.
Pogięło cię, stary, ja z tobą nie będę w to grał.
Jestem ośmiornicą. Taki czerwony guzik e, restartuje grę.
No.
Ha, przegrałeś.
Bo, bo podniosę i zawalę.
Teraz. Do trzech, do trzech, do trzech.
Do trzech razy sztuczka. No, grzybas ci w dupę. Ja ci zaraz wsadzę w...
No, dajesz.
How did you beat me? I've been training for so long.
Powiedzi Dobra.
Uh.
Ile już daliśmy dla Scarlett nagród? Raz, dwa, trzy. Nie, nie ma. No, jeszcze.
Give one prize to Scarlett.
A, dobra, jeszcze jedno.
A ja chcę się pobawić jeszcze w to.
No dobra, baw się.
E... Victory is ours.
Musisz wziąć piłeczkę, wrzucić tą piłeczkę na górę. I piłeczka jak spadnie, to da ci nagrodę.
Tylko najpierw muszę podnieść nogę i tam wejść.
Po co tam chcesz wejść? Po co chcesz tam włazić? Nie zmieścisz się.
Ja się nie zmieszczę.
Jesteś za duży.
Cicho.
Jesteś za dużą ośmiornicą. Ośmiornicą. Jesteś za...
Mówili mi, że na, na zabawki też jestem za duży. I wcale nie.
Dobra, zajmij się żoną. Żona myślę, że nie jest pocieszona. Chciała z nami pogadać, trochę porozmawiała, ale chyba od nas żadnej nie dostała odpowiedzi. Żono?
Czym zezuj?
Trzyma te łapki, tak wiesz.
Oh, no, the tank has sprung a leak. My hands are full. Why don't you try to fix that instead?
Będziemy dobrymi obywatelami?
Ugh. Nie.
Bądźmy dobrymi obywatelami.
Ja nie chcę być dobrym obywatelem, ale on chce.
Łapką.
<laughs> Rybki masz na sobie.
Here, use these. I don't want them anyway.
Użyj.
Honey, be careful. Don't drown.
Szybciej, bo utoniesz. Czekaj, jesteś ośmiornicą.
We're gonna drown. Drown!
Nikt nie utonie.
Kto chce utonąć? Ja chcę utonąć.
We're gonna drown.
Jesteś ośmiornicą.
Drown!
Do tej dziury dostajesz od rana. Czy granie?
Hurry up and plug the hole. The endangered fish are in danger. Well, I have wasted enough time here. I've got work to do. When you feel like having a real discussion, find me in the Shark Tank.
Dobra. Musimy wyjść z, teraz z tego.
O Boże, ten odcinek się nie skończy szybko.
Znaczy, skończy się. Bo to już będzie na tyle. Żona i... Znaczy... E, nie.
Żona znajdzie dzieci?
Syna i córkę znajdziemy w następnym odcinku. Lub w dwóch następnych odcinkach. To zależy tak naprawdę.
Wydaje mi się, że w dwóch, ale dobra, nieważne.
Dobra, uważne, nieważne. E...
Nieistotne, bo ja miałem się oduczyć tego słowa.
<laughs> Dzięki wam za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli naprawdę...
A subskrybowanie to nie jest wielki wysiłek, a nas to bardzo cieszy, bo wiemy, że ktoś nas ogląda, że, że nie robimy tego tylko dla siebie i że jesteście super wtedy po prostu.
Tak, jeżeli...
I, i na, nasze małe serduszka to takie, takie po prostu jesteśmy, się cieszymy jak, jak coś, coś tak, no właśnie.
Tak, jesteście super. Zawsze jesteście super. Dokładnie, więc jeżeli wam się tak bardzo podobało, że, że chcecie komuś o tym powiedzieć, to powiedzcie komuś, że jest takie, jest, są tacy kastkowie dwaj, jak Indie Gamers i grają właśnie w śmieszne gry, tak.
Śmieszne. Znaczy Indie Gamers, to my się nazywamy Indycze Granie.
No Indycze Granie właśnie, bo nie znajdziecie nas, jak wpiszecie Indie Gamers, Indycze Granie.
Tak, bo...
Dobra, powiedzcie ludziom, że jest takie coś jak Indycze Granie i niech jeżeli im się podoba, niech zasubskrybują. Więc dzięki za oglądanie, jestem Kamil, a to był e, Octodad i szukaliśmy własnej żony.
A jak Grzesiek?
Dzięki!
Nara.